Kolejny tydzień, kolejne czytanie. Witam Was. Zobaczmy, bez przydługich wstępów, bez tych wszystkich achów i ochów, co będzie takiego możliwego w tym tygodniu, a z czym się raczej wstrzymać. To bardzo dobry czas, żeby sobie robić nowe wejścia, nowe możliwości i wreszcie, czy to łączyć się w pary, czyli oświadczyny, zaręczyny, podpisywanie umów, kontraktów, wejście w kooperację, a może tylko, słuchajcie, robienie tego, co nam tak mocno w duszy gra, co czujemy, że jest naszym dopełnieniem, co daje nam harmonię, co pozwala wreszcie się wyrazić i co tak mocno do nas pasuje. To cudny, cudny czas na to, żeby właśnie zbierać informacje o tym czymś, żeby później te informacje i połączenia, czy z ludźmi, z ideami, emocjami, czy z rzeczami, pozwoliły otworzyć drzwi, otworzyć portal do czegoś innego, do wejścia na inny poziom, bo coś mi się wydaje, że wszyscy albo duża część z nas, którzy tutaj są na kanale, ale i tych, którzy po prostu poszukują, wiedzą, że coś jakby czai się za rogiem, że ta przemiana, która do nas idzie, jest już niezwykle, niezwykle blisko. Jesteśmy jakby na takim wielkim progu energetycznym i teraz dobrze by było znaleźć jak najwięcej informacji, dopełnień do tego, żeby tak mocno przygotowanym wejść w to nowe. To trochę jak życiowa brama, która właśnie się przed nami otwiera, którą sami otwieramy swoją postawą, swoim otwarciem, swoim podnoszeniem wibracji na jeszcze wyższą częstotliwość.
To nie jest czas na to, żeby się burmuszyć, żeby być złym, podłym i wyizolowanym od innych. Bo to jest coś takiego jak na złość rodzicom odmrożę sobie uszy, czy nie zjem obiadu, śniadania, rąk nie umyję i tak dalej, i tak dalej. Łącznie z tym, że nie będę się odzywać, zaszyję się w swojej samotni i tam będę gromy na wszystkich słać. To nie jest ten czas. To nie jest ten czas, żeby gnuśnieć swoim własnym grajdołku. To czas, kiedy trzeba wyjść do ludzi, kiedy trzeba łączyć się w pary, kiedy trzeba szukać wszystkiego tego, co nam pasuje, co jest po linii serca, co podszeptuje nam nasza dusza właśnie przez potrzeby serca. Róbmy, wchodźmy, działajmy w ten sposób, który właśnie powoduje tą naszą radość, to nasze podnoszenie tej wielkiej satysfakcji, miłości, ale też naszej energii kundalini. Kiedy chce nam się właśnie działać, chce nam się coś robić, chce nam się po prostu. W związku z tym wykorzystajmy właśnie ten tydzień, żeby realizować swoje serce. No i tyle. Życzę Wam właśnie tego, żebyśmy wszyscy podnosili tą swoją energię na jak najwyższe poziomy. A co będzie potem? Zobaczymy. Pewnie w następnym czytaniu. Do następnego.